Hej wszystkim, witam Was bardzo cieplutko i świątecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj postanowiłam, widząc, że mam wolny dzień, zrobić takie generalne porządki, ze względu na to, że wiecie, remont dobiegł prawie końca. Brakuje tu tylko jednej części, która jest za kamerą, teraz tego nie widzicie, pokażę Wam później. Ale ogólnie już jesteśmy, prawie skończyliśmy, już mamy pomalowany dom, więc wreszcie będę mogła powiesić zasłony, wyczyścić kominek, zapalić w kominku i w ogóle cieszyć się i w ogóle przygotować dom do ozdobień, bo później będziemy robić choinkę. To znaczy nie dzisiaj, w kolejnym vlogmasie. Zazwyczaj sprzątanie zaczynam od górnej części domu, czyli pierwsza łazienka, nasze pokoje i tak będzie też dzisiaj. Piękne światło teraz jest, zobaczcie. Wychodzi słoneczko, jest piękny dzień. Zobaczmy, czy widać góry. Ale dzisiaj powinno być widać. Tak, dzisiaj jest cudnie, mimo że rano był przymrozek. Posprzątamy sobie i może zrobimy sobie też kurze w półce, bo no ten kurz, który wiecie, robił się na dole, unosił się wszędzie, więc na pewno tutaj też jest. Zaczynamy. Jeśli chodzi o łazienkę, to bardzo często kupuję i wydaje mi się, że jest najlepszy na kamień z produktów, które ja znam tutaj we Włoszech, Viakal. On też w miarę ładnie pachnie, nie ma takiego jakiegoś nieprzyjemnego zapachu, ale jest bardzo skuteczny i to w nim lubię. Wystarczy spryskać na kilka sekund, minutę, dwie i naprawdę cały kamień schodzi. A we Włoszech jest twarda woda i tego kamienia jest sporo. Powyciągamy sobie wszystkie kosmetyki i umyjemy pojedynczo każdy. Zobaczcie, ile jest kurzu. To przez ten remont. No, przez ten remont kurz unosił się wszędzie. Kiedy tak wyciągam kosmetyki raz na jakiś czas, żeby wszystkie je przemyć, to sprawdzam też daty ważności, co już się przeterminowało, co jest do wyrzucenia, co na przykład, czego nie używam w tym okresie, czy ma jakiś może brzydki zapach. To jest taki moment, kiedy to wszystko sprawdzam.
Do wody, w której płuczę ścierkę, dodaję taki produkt, ale to jest produkt, to jest środek czystości profesjonalny, więc nie sądzę, że można go dostać gdzieś w jakimś sklepie. Tok Super Ci Mela Jabłko. To ma taki zapach genialny. I tutaj tak uzupełniamy ile chcemy, dodajemy taką miareczkę. Pięknie pachnie. No jak jabłko, jak takie bardzo fajne, dojrzałe jabłko. Więc dodaję to do wody i później przecieram kurze, półki. Wszystko to, na czym jest kurz, czego nie trzeba jakoś nie wiadomo jak myć, bo to fajnie pachnie, myję, ale nie jest to takie mocne.
Darling, I get you on my mind when Christmas comes to town. It's getting cold, baby, I just want you close. I got all this joy in my heart
To jest część mojego męża, a cała reszta to moja. Moja i Anastazji.
inside. Baby, won't you hold me tight? I don't need any presents.
Ostatnio odkryłam kosmetyki dr Grehen i odkryłam je jak dostałam paczkę z Cosibella, bo tą firmę znajdziecie tylko i wyłącznie właśnie na stronie Cosibella i bardzo pozytywnie się zaskoczyłam, bo jak na razie mam tylko dwa produkty, są bardzo fajne. Przede wszystkim pianka do demakijażu i mycia twarzy, ona pozostawia twarz taką naprawdę oczyszczoną, ale bez uczucia ściągnięcia, nawilżoną, taką aksamitną jakby w dotyku. Bo tutaj mamy naprawdę fajne składniki jak betaina, estry jojoba i inulinę i fruktozę. Fajne działanie, fajne opakowanie, fajna pianka. Mam też krem, który zaczęłam stosować i też jestem zadowolona, fajnie nawilża skórę. Tutaj mamy atelokolagen, mamy potrójny kwas hialuronowy, więc no powiem Wam, że teraz kiedy stosuję retinol, wiecie, zazwyczaj kiedy stosuje się retinol, to ta skóra jest taka ściągnięta, nieprzyjemna w dotyku, a ten krem powoduje, że ona jest taka fajnie nawilżona, także zaglądnijcie sobie na stronę Cosibella, bo jest to ciekawa linia kosmetyków.
Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire is burning bright and the snow is falling down. Honey, I want you near, in your arms the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me right. Nothing compares to this, it's such a Bliss, my only wishes. I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me.
Takie porządniejsze umycie łazienki zajmuje mi pół godziny, nawet czasem do godziny, jeśli właśnie wyciągam wszystko z półek. Lecimy teraz do sypialni. Sypialnia prezentuje się tak, kolor nowe łóżka. Zaraz wywiesimy na zewnątrz pościel, bo pościel była zakładana przedwczoraj, czysta, raz w tygodniu zmieniam pościel. I kiedy jest taka fajna pogoda, że słoneczko świeci, to wtedy wywieszam na zewnątrz, żeby, wiecie, ona wtedy tak pięknie pachnie świeżością.
Wishes. I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Oh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. A magic, a magic, a magic holiday. A magic, a magic, a magic holiday. I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I
Ja mam tylko jedną poduszkę, tą, o której Wam mówiłam wiele razy, a Francesco ma dwie.
oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday.
Jeśli chodzi o dziecięce pokoje, to nie ma tutaj wielkiej filozofii. Staram się, żeby sprzątali sami. Wycieram im tylko kurze, odkurzam podłogę i myję podłogę raz na jakiś czas. Dziś rano nawet nie zaścielił Gabriele łóżka. Jeśli chodzi o Anastazji pokój, no to ona już, no powiedzmy, już jest <laughs> lepiej. Nie można powiedzieć, żeby to było zaścielone łóżko. I zazwyczaj ma właśnie bardzo dużo książek i ubrań na biurku i pod biurkiem. No dzisiaj Wam powiem, że nie jest aż tak źle. Schodzimy na dół, więc zmieniamy końcówkę, odkurzamy schody i lecimy na dół.
Tutaj jak już jesteśmy na schodach, monstera niestety bardzo ucierpiała na zewnątrz podczas remontu. Wieczory były zimne, jej nie zdążyłam przykryć i to jest efekt. Wygląda marnie, a wyglądała pięknie, była cudowna. Mam nadzieję, że się pozbiera. Chciałam Wam pokazać storczyki, które zaczynają już tutaj puszczać. Jeden i drugi będą kwitły. My sprzątamy, a Koko śpi. Tak? Fajne mam życie. Takie pieskie życie. Jak już skończymy sprzątać, to lecimy do fryzjera, bo mamy umówione spotkanie. Nie dzisiaj, za kilka dni, ale później będę czyściutki. Może dojdzie nowa kanapa wreszcie. Nie? Miejmy nadzieję, że na dniach się ta kanapa pojawi. Przenieśliśmy się na chwilę do pralni. Ja mam pralnię na dole. To jest taka pralnia, magazyn. Mamy tutaj garaż i pokój, w którym trzymamy rzeczy, których już nie używamy albo które na wakacje, które używamy tylko, wiecie, sezonowo. Miałam suszarkę, niestety się zepsuła, już drugiej nie kupiliśmy, ale nie potrzebuję drugiej suszarki, to znaczy nie potrzebuję, na pewno jest ona wygodna i dużo osób mówi, że jak będę ją mieć, to docenię, ale we Włoszech jest prawie cały rok ciepło, w miarę fajna pogoda, wiaterek, wolę suszyć pranie na zewnątrz. Zaraz włączę sobie jasne pranie i chciałam Wam powiedzieć, czego używam. Otóż Wam, dobra, jeśli chodzi o detersywa, to lubię Dixana, lubię Sole, są różne, ale jeśli chodzi o płyn do płukania prania, to ten z Lenor, ten taki, którego wsypujemy granulki do bębna, nie do szufladki, ale do bębna, zanim włożymy pranie. Później wkładamy pranie, środki czystości i pranie pachnie pięknie. Mój ulubiony to ten Ametista Bouquet Fiorito, ale też uwielbiam ten waniliowy. Pięknie po nim pranie pachnie, długo się utrzymuje ten zapach. Ten już mi się prawie kończy, ten już mam drugie opakowanie, a ten już mi się skończył. Ten podobał mi się najmniej, to takie rześkie, to taki zapach rześki, na przykład do ręczników, fajny, taki zapach wiosenny, bo właśnie się nazywa Pobudka wiosenna Risveglio Primaverile. Najbardziej lubię te dwa. Są chyba jeszcze też inne zapachy, bo pachną tak ciepło. Uwielbiam je. I do prania dodaję zawsze sodę oczyszczoną, prawie zawsze. Do jasnego prania, do ręczników, do pościeli dodaję zawsze taką łyżkę sody oczyszczonej do prania, bo świetnie usuwa jakieś plamy i dodatkowo wybiela.
I tu widać zabawki Koko. Ukradł mi jakiś stary wałek do włosów, papier do pakowania, coś ma przyklejone też na tyłeczku. Co tam masz? Zapomniałam włączyć kamerę, jak wieszałam już pierwsze zasłony, teraz powiesimy drugie, umyjemy lampki. I wreszcie salon będzie gotowy, żeby dać choinkę. Mam jeszcze do przetestowania niektóre nowości od Cosibella, jeszcze nie wszystkie przetestowałam. Zasłony są troszeczkę pogniecione, dlatego włączę sobie teraz żelazko parowe i sobie to przejedziemy. Prasowałam zasłonę u góry, ale widzę, że się troszeczkę pogniotły, dlatego teraz tylko tak już na wisząco. Nie mam żelazka takiego stojącego, niestety chciałabym mieć, więc może mi ktoś wyśle, bardzo chętnie przyjmę. Bo jest wygodne według mnie, jak już tam coś się nam pogniecie po pierwszym użyciu albo właśnie zasłony, bierzecie do ręki i jedziecie. No ja mam takie żelazko i takim dajemy. Ok. Umyjemy sobie kominek, ale ja już Wam chyba pokazywałam, że myję kominek, cześć kokinku, takim produktem do czyszczenia piekarnika. Fajnie się sprawdza, ale można też umyć, fajnie się sprawdza papier i popiół. Biorę taką od naczyń gąbkę, taką do wyrzucenia, nie myję już naczyń nią później. I teraz ładnie nam to wszystko schodzi. A tam, gdzie mam tak bardziej ten kominek zabrudzony, to biorę na gąbkę taką... Nie, zobaczcie, Koko, gdzie wszedł. To jest skrzynka na drewno. To znaczy na owoce, ale my nią drewno przynosimy. Koko, gdzieś ty wszedł? Wygodnie ci tam? Trochę chyba za mała ta skrzyneczka dla ciebie. Biorę na gąbkę odrobinę popiołu i teraz tą część tutaj drapiemy. I fajnie schodzi.
Po zaledwie 2 minutach Koko się położył do skrzyneczki. Nie wiem, czy jest mu wygodnie, ale po mandarynkach skrzynka dobra jest. Mógłby się położyć tam, miałby wygodnie, ale wolę tutaj. Nie mam jeszcze takiego zestawu kosza na drewno i takiego, żeby zawiesić wszystkie narzędzia, które potrzebne mi są do kominka. Niestety jeszcze się go nie dorobiliśmy, szukamy jak na razie, byliśmy w Leroy, ale tam jakieś nie podobały nam się modele, które były. Także polujemy na coś takiego nowoczesnego, ale zarazem, nie wiem, innego, fajnego. Także jeśli wiecie i polecacie jakiś sklep, gdzie można kupić jakąś fajną skrzynkę albo taki, wiecie, jakiś worek na drewno, żeby to fajnie wyglądało i nie wiem, jak po polsku się to nazywa, to takie z żelaza, gdzie zawieszone są wszystkie narzędzia też do właśnie wyciągania, przekładania, przesuwania drewna. Kominek gotowy. Czas na kuchnię. Tutaj zawsze największy bałagan. Jeszcze tutaj nie mamy tej części skończonej w domu. Brakuje tutaj kabli, takiej skrzynki na wszystkie kable domofonu. Francesco zdecydował, że chce przy okazji remontu wyciągnąć wszystkie kable, wszystkie je zmienić, tak by były one odpowiednie. Jutro prawdopodobnie przyjdzie elektryk, żeby to wszystko skończyć i później tutaj tą część pomalujemy i schody aż do góry. Ale już nie wiem, czy tą część pomalujemy na pewno zaraz jak on skończy, ale schody to już chyba na wiosnę, bo już mam dość tego remontu. Zawsze jak kończę sprzątać jakiś pokój, to zapalam sobie albo jakąś świeczkę, albo jakiś dyfuzor. Wtedy unosi się taki fajny zapach. Rano wszyscy mamy zawsze mało czasu, więc wiadomo, że każdy wyciąga rzeczy i nic nie chowa. Tu jeszcze robiłam wczoraj kalendarz. W tym roku ten kalendarz jest marnie powieszony, bo nie było czasu, ale to, co jest w środku, dzieci doceniają. Bardzo się cieszą z prezentów, które włożyłam im w tym roku do kalendarza adwentowego. Dzisiaj Anastazja znalazła taki zestaw do czyszczenia swoich słuchawek, AirPodsów. Rany, ile ptaków lata, a ja mam pranie wywieszone. A Gabriele co znalazł? A Gabriele znalazł rękawiczki. Takie rękawiczki fajne, żeby miały do szkoły. Oboje bardzo się cieszyli.
A środek czystości, który polecam do mycia podłóg i do mycia zlewu. Ja mam taki zlew z kamienia. I on niestety z czasem tak trochę czernieje, barwi się na różne kolory. Nie daj Boże, jak użyję buraków, to też robi się ciemny. I właśnie ten środek świetnie usuwa te zabrudzenia. Niestety skończył mi się. To jest firma profesjonalna Wurt. Nie wiem, czy w sklepach też jest dostępna, ale jest świetny. Pięknie pachnie i czyści wszystkie powierzchnie. My go kupiliśmy specjalnie po remoncie, żeby umyć właśnie jakieś ślady po farbie. Jeśli macie jakiś remont w domu albo w ogóle chcecie coś takiego mocnego, ale fajnie pachnącego, to polecam. Lecę jeszcze umyć łazienkę na dole. Tego już nie będę nagrywać, bo łazienkę umyłam u góry, więc już nie będę pokazywać i tej drugiej. I później umyjemy jeszcze lampki, włożymy je do środka i to będzie tyle na dzisiaj. Jeszcze poodkurzam, ale to już zrobi robot. I oczywiście przecieram zawsze po takich generalnych porządkach wszystkie podłogi. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się podobał, że Was zainspirowałam i zachęciłam do sprzątania. Dla tych z Was, którzy zadadzą pytanie, dlaczego zapalam w telewizorze kominek, skoro mamy tamten kominek. Tamten kominek zapalę dziś wieczorem, a lubię dźwięk takiego, nie wiem, wydaje mi się, że jest cieplej jakoś, już działa to na moje zmysły, lubię. Lubię i myślę, że fajnie to wygląda w tle. Ja się z Wami żegnam. Kolejny vlogmas to już będzie vlogmas, kiedy stroimy dom. Czekacie? Chcecie taki film? Dajcie znać. Ja się jeszcze raz z Wami żegnam, tym razem już naprawdę i widzimy się w następnym filmie. Cześć Wam!